Przed tym jak zacząć, mam dla Ciebie dwa prezenty. Darmowy kurs i konsultacje. Zobacz, jak ich odebrać w opisie filmu. Musisz wiedzieć, ile kosztuje twój czas. Bierz swoje aktualne średniomiesięczne zarobki i dzielisz przez około sto siedemdziesiąt dwie godziny. Średnia miesięczna norma pracy. Wynik to wartość twojej godziny. Możesz również podejść do tego jak do celu. Jeżeli chcesz zarabiać dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, twoja godzina będzie warta prawie sześćdziesiąt złotych. Biorąc pod uwagę fakt, że efektywne, efektywnie pracujemy tylko przez część swojego czasu, kwota będzie jeszcze wyższa. Świadomość wartości swojego czasu pomoże Ci być bardziej asertywnym i podejmować lepsze decyzje oraz delegować część zadań, zadań, jeżeli okaże się, że ktoś inny może zrobić to taniej. Inaczej też spojrzysz na marnowanie czasu.